E.
Ale do kamery, cioto.
Mały snapa wysłał?
Tak.
Mały snapa wysłał?
Jeśli chodzi o kobiety, nigdy nie byłem odważny, podpierałem ściany dyskoteki, a ty jak biegasz bawisz się i tańczysz. To w tył jeszcze jakieś piruety, że to chyba każdy, a ja jestem trochę nieporadny, mogę zrobić ci parówki, herbatę do kolacji, również zagrać jabłka kanapkę albo płatki z elektrykiem, może tylko szybkie ogarnianie tego typu. Poza z rodzicami i nie mam prawa jazdy, kamprola z chłopakami, no i mam majciuro z gwiazdy. Nie wiem, jak się zdobyć o mój status gwiazdy. Mało cię obchodzi, bo jeszcze sam się będę. Ja chciałem cię mieć, ale wstydzę się zagadać. Zepsuł się człowieka, a teraz. Chciałem cię mieć, ale wstydzę się zagadać, ale dlatego by się nie powiedziała, że kocham cię mała, skradłaś mi serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówiłem wcześniej, jakbyś tylko słuchała polskiej gorącej dwudziestce. Przecież się nie oprzesz aż tak gorącej dwudziestce jak ja. I nie... O! No mały! Aż odbiorę! Ty debilu! No ja tu freestyle nagrywam! Ty lamusie, wiesz!
Halo, mały?
No i no i mały! I mały to jest śmiech!
No zep... Zepsuł.
Wszystko zepsuł!
Zepsuł, zepsuł.
Zepsuł, nie nagrywaj go!
O, Kiero, patrz to idzie, patrz, patrz to idzie.
Juicy!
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 No nie, no ale on zepsuł, no przecież.
Wszystko, mały wszystko zepsuł.